Cześć. Dzisiaj porozmawiamy o tym, co pić podczas treningu i jak pić. Jak to jest z naszym organizmem, gdy brakuje mu wody. Ubytek 1 do 2% wody z organizmu powoduje już jakiś tam mierzalny spadek naszej wydolności. Należy na godzinę 30 minut przed wyjściem na trening spożyć około 500 ml, czyli pół litra przygotowanego napoju. To pozwoli nam stworzyć bufor w organizmie, pewien poziom bezpieczeństwa wodnego, nazwijmy to tak, dzięki któremu początek treningu będzie przechodził gładko i spokojnie, organizm nie dozna żadnego szoku związanego z nagłym ubytkiem wody z organizmu. Napój uzupełniamy co kilkanaście minut. Pijemy małymi łykami, delikatnie popijamy regularnie. Nie powinniśmy pić czystej wody, wody mineralnej. Dlaczego? Za chwilę o tym powiem. Nie powinniśmy pić napojów gazowanych, wszelkiego rodzaju napojów kolorowych, których jest pełno w marketach, w sklepach. Zawierają całą tablicę Mendelejewa, nie mają żadnych wartości odżywczych, tego unikamy. Napoje izotoniczne, hipotoniczne i hipertoniczne. Najczęściej spotykamy się z tym pierwszym, czyli napoje izotoniczne. Napoje te cechują się tym, że ich stężenie substancji w tych napojach jest porównywalne ze stężeniem naszych płynów fizjologicznych. Dzięki temu napój wchłania się szybciej, składniki z niego są absorbowane przez organizm szybciej. Pozwala to zachować pewien stały poziom nawodnienia podczas wysiłku, jeżeli je przyjmujemy. Są godne polecenia. Napoje hipotoniczne to są napoje, które mają niższy poziom stężenia substancji niż nasz organizm. Myślę, że do takiego napoju hipotonicznego można zaliczyć po prostu wodę mineralną. Napoje hipertoniczne są to napoje o dużym stężeniu substancji, wyższym niż fizjologiczne w organizmie. One wchłaniają się nieco wolniej.
Nie pijemy czystej wody. Nie pijemy jej dlatego, ponieważ podczas długotrwałego wysiłku z naszego organizmu wypłukiwane są mikroelementy, przede wszystkim sód i potas. Woda mineralna nie uzupełnia nam tych składników w wystarczającym stopniu. Przy długotrwałym wysiłku brak tych składników, przy naprawdę długim, wielogodzinnym wysiłku, brak tych składników jest znaczący. Do tego stopnia znaczący, że były przypadki, gdzie podczas na przykład biegu maratońskiego osoby spożywające tylko i wyłącznie wodę doznawały już reakcji skrajnej patologicznej z powodu wypłukania sodu z organizmu, no i nabawiały się przez to problemów kardiologicznych i innych związanych z zaburzeniem gospodarki sodem. Nie bagatelizujmy więc tego i tutaj dbajmy o to, aby te składniki były uzupełniane. Znając już troszeczkę teorii, bardzo takiej skondensowanej, jak wybrać napój dobry dla nas. Można korzystać z gotowych napojów izotonicznych, koncentratów wszelkiego rodzaju, które możemy sobie przygotowywać poprzez rozpuszczenie ich w wodzie. Nie będę tu wymieniał konkretnych firm, bo tego jest naprawdę sporo. Można sobie coś wybrać. Napoje dla sportowców, one się również dzielą na takie, które spożywamy w trakcie i po treningu. One mają za zadanie uzupełnienie składników, które są najbardziej zużywane i organizm ma największe zapotrzebowanie na nie w danym momencie. Sole mineralne w trakcie, uzupełnienie węglowodanów po treningu i tak dalej. Ale już nie będziemy tutaj w to wchodzić głębiej. Jest taka opcja, zwróćcie na to uwagę, można coś dla siebie wybrać. Najchętniej na długi trening zabieram roztwór wody z odrobiną miodu i szczyptą soli. Szczypta soli pomaga utrzymać poziom sodu. Jak wiemy, NaCl, sól kuchenna, bardzo przydatna. Szczypta soli, łyżeczka, dwie łyżeczki miodu, w zależności ile zabieramy w teren napoju. To pozwala naprawdę przetrwać dobrze trening. Dlaczego miód?
Miód zawiera głównie cukry proste, fruktozę, glukozę. One są dobrym nośnikiem, dostarcza szybko energii, ale co ważniejsze, w połączeniu z wodą powoduje to, że ta woda jest szybko wchłaniana w jelicie i bardzo szybko trafia razem z glukozą i fruktozą do organizmu. Jest to taki naturalny, domowy, chyba najzdrowszy izotonik i napój, który sobie może przygotować w domu. Sól, tak jak już wspomniałem wcześniej, niezbędna ilość sodu. Dlaczego stosuję naturalne składniki? Ponieważ żyjemy w świecie, gdzie konserwantów i wszelkiego rodzaju ulepszaczy, podtrzymywaczy, stabilizatorów jest w napojach po prostu cała masa. Naprawdę ciężko jest w tej chwili już to zweryfikować, co nam szkodzi, a co nie. Jeżeli weźmiemy jeszcze pod uwagę, że chodzimy kilka razy w tygodniu na trening i pijemy kilka, czy nawet kilkanaście litrów danego napoju w tygodniu, no to możemy sobie uzmysłowić, ile tam tego świństwa w naszym organizmie może krążyć. Więc ja bym tutaj przestrzegał przede wszystkim przed tymi naprawdę najtańszymi izotonikami. Jeżeli nawet tutaj jest to może z mojej strony lekkie nadużycie, no to przynajmniej zweryfikujmy, co tam z tyłu na etykiecie jest. Oprócz zwykłej glukozy, jakichś tam substancji, które mają uzupełnić nam poziom soli mineralnych, co one tam mają, jakie konserwanty, jakie barwniki przede wszystkim, bo barwniki współczesny przemysł spożywczy po prostu nie przebiera w środkach i to są straszne rzeczy. Zwróćcie na to uwagę. Tylko pod jednym warunkiem. Stosowany po treningu. Piwko po treningu naprawdę świetnie gasi pragnienie, dobrze uzupełnia poziom soli mineralnych. Tylko wybierajmy takie piwo, które nie ma zwiększonej ilości alkoholu. Tak? Piwko niskoalkoholowe będzie jak najbardziej wskazane tutaj po wysiłku fizycznym długotrwałym. Na temat piwa były zrobione konkretne badania, można je znaleźć w internecie. Ma pozytywny wpływ na gospodarkę wodną, jeżeli chodzi o spożycie niewielkiej ilości piwa po wysiłku. Podkreślam, niewielkiej. No cóż, mam nadzieję, że trochę rozjaśniłem w temacie, co pić podczas wysiłku i po wysiłku. Jeżeli macie jeszcze jakieś nurtujące Was pytania i tematy, które byście chcieli poruszyć, piszcie w komentarzach, piszcie na maila, postaram się odpowiedzieć. Cześć!